Różnorodność naszych produktów to tylko wstęp do oferty. Z nami nie musisz się martwić o detale, bo mamy dla Ciebie idealne rozwiązanie. Benefit Eko-Okna zawiera odpowiedzi na wszystkie Twoje pytania, dostępne zawsze wtedy, kiedy ich potrzebujesz. To nie jest zwykła platforma, to prawdziwa skarbnica wiedzy dla naszych dystrybutorów. Ogromny katalog techniczny, podcasty branżowe pełne pomysłów, webinary produktowe, które zmienią Wasze podejście, a także praktyczne porady i instruktaże, które pomogą Wam osiągnąć sukces.
Benefit Eko-Okna. W platformie Benefit znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby podbić rynek. Zaloguj się już dziś.